Dzień dobry, witam Was, moi drodzy, na czytaniu z cyklu Wybierz Kartę. Tematem dzisiejszego rozkładu będzie pełnia, która będzie miała miejsce w poniedziałek, dwudziestego siódmego listopada o godzinie dziesiątej siedemnaście. Ta pełnia odbędzie się w znaku Bliźniąt. Moi kochani, energia pełni w znaku Bliźniąt sprawia, że można rozpoczynać wiele tematów, wiele rzeczy. No zawsze mówimy, że w nowiu rozpoczynamy, tak? Ale akurat ta pełnia Bliźniąt jest właśnie takim przełomem, kiedy mogą się różne rzeczy rozpoczynać. Wy też możecie wchodzić w jakieś nowe tematy, ale pamiętajcie, że tutaj jest bardzo duży wpływ czynników zewnętrznych i bywa tak, że wszystko to właśnie, co teraz się zaczyna, jest jak gdyby naznaczone wpływami z zewnątrz, które mogą powodować zmiany nie takie, jakie powiedzmy wy byście sobie marzyli, tak? Czyli wydaje się Wam, że idziecie w jakimś tam kierunku, natomiast rzeczy zewnętrzne i te wpływy zewnętrzne będą te kierunki zmieniać, więc trzeba tutaj być takim elastycznym, umieć się odnaleźć w różnych sytuacjach. No i kochani, w związku z tą pełnią zadamy sobie pytanie, o czym nie wiesz, co jest przed Tobą ukryte. Mamy trzy talie, talia numer jeden, talia numer dwa, talia numer trzy. Za chwileczkę przejdziemy do czytania. Ja tylko chcę Wam serdecznie podziękować za Wasze lajki, komentarze, subskrypcje oczywiście, za kawki, które z Wami piję. Więc kochani, serdecznie dziękuję, bądźcie tutaj dalej ze mną, lajkujcie, komentujcie, pijcie ze mną kawę, no i oczywiście subskrybujcie kanał. Dobrze, kochani, na razie talia trzy idzie na bok, talia dwa idzie na bok. No i rozpoczynamy od talii numer jeden, od tej talii, o czym nie wiesz, co jest przed Tobą ukryte. O czym nie wiesz, co jest przed Tobą ukryte dla osób, które wybrały jedyneczkę. O czym nie wiesz? Mamy trójkę monet. No czyli kochani, no co jest związane z pracą, z nauką, z rozwojem, ze współpracą, ze szkołą. Zaraz zobaczymy, jak to dalej wygląda. Księżniczka buław. Księżniczka buław. Papież. No to chyba tu trzeba iść w stronę szkoły, moi kochani, coś mi się zdaje, ale pewnie nie tylko. No dobra, zobaczymy, co dalej jeszcze. Królowa pucharów. I na koniec mamy, kochani, dziesiątkę pucharów.
No dobrze, no kochani, powiem tak, o czym nie wiecie. Można to oczywiście na różne strony interpretować, jak zwykle karty, prawda? Więc nasuwa mi się tu pierwsze skojarzenie tak, albo ze szkołą, czyli jeżeli macie dzieci w wieku szkolnym, to być może te sprawy, ta sprawa tutaj będzie dotyczyć dzieci. Ale też z pracą, ze współpracą, z rozwojem, z jakąś grupą, która właśnie razem pracuje. I być może tutaj jest jakiś właśnie rozwój, wzrost, tak, zdobywanie takich kolejnych szlifów, zdobywanie mistrzostwa. I teraz być może w tej grupie, no może to też oczywiście dotyczyć Ciebie, ale to dla Ciebie byłoby to może nie tyle taką tajemnicą, bo pewnie bardziej siebie znamy i wiemy, co nas motywuje ewentualnie. A być może w tej grupie, albo jeżeli to chodzi o Twoje dziecko, to być może Twoje dziecko jest na takim etapie tego właśnie rozwoju, czy tej nauki, tego kursu, szkolenia i tak dalej, czy pracy, gdzie troszeczkę tak jakby traci zapał i powiedziałabym, że ma ochotę odpuścić. Ma ochotę odpuścić. Może być też tak, że gdzieś tam do pewnego momentu no, starał się, tak? Ta, ta osoba starała się, gdzieś tam powiedzmy wkładała wysiłek, swoje umiejętności wkładała w tą pracę czy w tą naukę. Wydawało się, że to idzie w dobrym kierunku, że, że, no, że coś z tego wyjdzie fajnego, wartościowego. Natomiast ponieważ ta praca czy ta nauka no, wymaga takiej pracy długofalowej, natomiast te efekty póki co jeszcze nie są widoczne, no właśnie dlatego. I ta osoba traci tu zapał. Traci zapał i tak jakby odpuszcza, a wręcz nawet przy, przy kapłanie na negatywie, to nawet bym się pokusiła mm, o takie stwierdzenie, że może no na przykład rzucić szkołę, albo rzucić pracę, albo próbować wyjść z tego projektu. Nie ma już energii, nie ma chęci, nie ma zapału, to coś, ten temat przestał tę osobę kręcić, tak? Przestał ją kręcić i ona po prostu, no to jest trochę takie oderwanie się od, ym, od rzeczywistości, no, no niestety tak, ale wydaje się jej, że to już, że tego już po prostu nie chce robić. Więc tak jak mówię, istnieje tu niebezpieczeństwo, jeżeli mówimy o dzieciaku, porzucenia szkoły, przerwania edukacji, Bardzo możliwe, że, że właśnie ten zapał się zupełnie stracił i wydaje się mu też być może tej osobie, czy no dobra, tej osobie, wydaje się, że tutaj panują jakieś takie bardzo sztywne reguły, które w jakiś sposób go ograniczają, w jakiś sposób on jest też rozczarowany, tak, bo wszystko zostaje mu narzucone i budzi się, budzi się w nim taka złość, taka niechęć, jakiś bunt przeciwko właśnie takim utartym regułom, zasadom, wartościom. I teraz, kochani, jeżeli widzicie, że to idzie w złym kierunku, to no, zobaczycie, dostrzeżecie to, jeżeli rozumiecie już teraz, o kim ja mówię, więc radą tutaj i możliwością pomocy w tej sytuacji jest okazanie wsparcia, okazanie no, ciepła po prostu, ciepła, spokoju, poczucia bezpieczeństwa, jakby dodanie też być może, może nagrodzenie też, bo to jest, przypuszczam, że to jest bardziej osoba, która, do której dociera bardziej tak zwana przysłowiowa marchewka niż kij. Więc nie można tutaj karać, nie można tutaj jakby odbierać czegoś, tylko jedyną motywacją będzie no właśnie ta przysłowiowa marchewka, czyli nagradzanie takie trochę a priori, tak? Więc myślę, że w tym kierunku tutaj powinno podążać wasze działanie. I wtedy, kiedy rzeczywiście poczuje ta osoba tą jedność, ten spokój, bezpieczeństwo i tak dalej, to być może odrodzą się te chęci, aby dalej iść, aby się rozwijać w tym kierunku, aby się uczyć, aby pracować, aby tworzyć ten projekt, aby budować i tak dalej, i tak dalej. Czyli jest tu konieczne takie wsparcie właśnie emocjonalne. I wtedy to się uda, tak? Jest, no, dziesiątka pucharów obiecuje sukces w każdej dziedzinie, więc to się uda. Natomiast Natomiast jeżeli tego zabraknie, to bardzo możliwe, że tutaj ktoś będzie chciał od czegoś odejść, coś porzucić. No wypaliło się, tak, już nie działa, nie podoba się, nie pociąga, nie przyciąga, nie, nie działa już to dla tej osoby. I ona chce po prostu z tego układu wyjść, obojętne czego sprawa dotyczy. No dobrze, kochani, to by była talia numer jeden. Idziemy do talii numer dwa, czyli kto wybrał sobie tę talię, numer dwa, moi drodzy. No to mamy pytanie, o czym nie wiesz, co jest przed tobą ukryte. I co mamy tutaj najważniejsze, jak to wygląda? Czwórka buław, czyli jakaś, no powiedzmy, wasza stabilność, tak? Budowanie czegoś od podstaw, przeniesienie, odnalezienie swojego miejsca. Teraz zobaczymy. Mhm. Czyli duże tempo tutaj jest. Mamy ósemkę i mamy rydwan. To jest bardzo duże tempo, takie przyspieszenie. No właśnie.
Mhm. Rozumiem, czyli kartę, czyli energię trzeba uspokoić, dokładnie. Mhm. No to już mniej więcej rozumiem przekaz dla dwójek, kochani. Czwórka buław, czyli karta, która mówi no, o jakimś takim miejscu, o sytuacji, mm, która jest dla Was ważna, istotna, gdzie Wy możecie się wręcz poczu- poczuć tak, no wreszcie odnalazłam, czy odnalazłem swoje miejsce na ziemi, tak? To jest ten moment, to jest ten czas, to jest to miejsce. Tutaj buduję swój dom, swoją rodzinę, swój związek, swoją pracę, tak? Jestem wreszcie w odpowiednim miejscu i chcę tutaj wszystko zbudować. I teraz tak, co jest negatywem? Negatywem tu jest prędkość. Więc moi kochani, czy nie jest tak, że chcecie bardzo szybko wszystko osiągnąć, że chcecie, aby ta przysłowiowa budowla wasza stanęła w bardzo szybkim tempie, chcecie już to wszystko mieć, już czuć się zwycięzcą, już mieć to wszystko zrobione, ogarnięte. I zapominacie o tym, że pewne rzeczy potrzebują czasu, że pewne rzeczy mm, wymagają takiej solidności, tak, żeby y, na przykład, jeżeli przykładowo budujemy dom, ten dom musi mieć solidne fundamenty, bo w przeciwnym razie przyjdzie większa wichura i ten dom nam złoży jak domek z kart, tak? Więc yy, i to się tyczy każdego projektu, tak? Czy to jest związek, czy to jest praca. Tu musi być solidna podstawa, solidny fundament i nie można się spieszyć. Nie można się spieszyć, bo pośpiech tutaj jest złym doradcą. Trzeba się nad wszystkim zastanowić, tak? Nie można mm, takich podejm- podejmować takich decyzji właśnie bez przemyślenia, bo to trochę tak jest, że mm, gdzieś tam ta nasza, ta nasza mm, chęć, aby to już działało, żeby to już było gotowe, żeby już się poczuć, że jesteście już na, na szczycie, na szczycie tego, tego miejsca, dokąd zmierzacie, już to ma się zadziać. Niestety to może być klęską, bo to, to jest za duże ryzyko, to jest za duża prędkość, tutaj jest, nie ma dbałości o szczegóły, tu są decyzje podjęte bez zastanowienia. Natomiast karty mówią wręcz odwrotnie, tak? Działaj spokojnie, powoli, metodycznie. Myśl o tym, co robisz, bądź odpowiedzialny. Każda rzecz niech będzie przemyślana. Cierpliwie, pracowicie dąż do celu. I wtedy osiągniesz sukces, wtedy się tu wszystko uda. I obojętne, no akurat wyszła dwójka pucharów, więc można mówić też o, o, oczywiście o związkach, ale to się tyczy wszystkiego, tak jak powiedziałam.
Budowania domu, budowania swojej pozycji w firmie, budowania relacji, budowania przyjaźni, wszystkiego. Nie spieszmy się, nie róbmy niczego po łebkach, nie podejmujcie decyzji pod wpływem chwili. Możecie taką mieć tutaj pokusę. Natomiast karty radzą spokojnie, pomalutku, krok po kroku, bez pośpiechu, ze świadomością, co w danej chwili robisz, z taką obecnością tu i teraz. I to jest droga, aby zrobić wszystko w taki sposób, żeby później można było powiedzieć, to jest mój sukces, udało mi się to, to działa i jestem szczęśliwy, z tego powodu szczęśliwa. No, więc kochani, tak, zwalniamy tutaj tempo na pewno i przede wszystkim każda decyzja niech będzie tą decyzją przemyślaną. No i kochani, grupa numer trzy, talia numer trzy. O czym nie wiesz? O czym nie wiesz? Co jest przed tobą ukryte? O czym nie wiesz? Karta świata. Mhm. Czyli coś, nie wiem, czy się zaczyna, czy się kończy. No zaraz zobaczymy, jak to dalej będzie. Paź mieczy. Może zaczyna, ale no zaraz zobaczymy, jak to wygląda. Dziewiątka mieczy, na razie nie szczególnie. Ósemka buław. Mhm. I, i mag. Mhm. No dobrze, czyli tak. No jeżeli mamy kartę świata, no karta świata to jest tak, no z jednej strony to jest moment, kiedy kończymy jakiś etap, tak. No bardzo możliwe też, że zamykamy jakiś okres w życiu, zamykamy jakiś projekt, coś się kończy, ale oczywiście zawsze mamy nadzieję w tej karcie na sukces, na zwycięstwo. Z drugiej strony, jeżeli coś się zamyka, to automatycznie otwiera się coś nowego, tak? Przechodzimy po prostu z jednego etapu czy z jednego rozdziału w drugi. I to, powiedziałabym, jest taka gotowość właśnie do rozpoczęcia tej, tego kolejnego etapu. Natomiast tutaj chyba jest tak. Po pierwsze, bo my pytamy, co, o czym nie wiesz, czego sobie nie zdajesz sprawy, o czym nie wiesz, co jest przed tobą ukryte. Czyli, kochani, bardzo możliwe, że Wam się wydaje, że coś już idzie do takiego y, definitywnego zakończenia, już wszystko zrobiliście i tak dalej i zaczniecie nowy etap. Tymczasem tak jakby nie do końca to jeszcze chciało się na ten moment zamknąć, dopełnić i jakby nie do końca jesteście też gotowi na to, <clears throat> żeby właśnie pójść w ten nowy etap. Bardzo możliwe, że e, Albo jesteście też niepewni siebie, albo brakuje wam jakiejś wiedzy, albo brakuje wam takiej wiary też w siebie i takiej właśnie no, no pewności, tak? Pewności, że jesteś w stanie, i teraz obojętne, bo u jednych może to być kończenie, u drugich zaczynanie, więc albo nie wierzycie w to, że uda się wam to zakończyć, albo nie wierzycie w to, że uda się wam to rozpocząć. Albo nie macie pełnej wiedzy, albo brakuje wam jakiejś informacji. <clears throat> Przede wszystkim myślę, że informacja, wiedza swoją drogą, ale przede wszystkim brakuje wam wiary w siebie i takiej pewności, pewności, że to się wszystko powiedzie, że to się uda. Wręcz taki troszkę tutaj czarny scenariusz możecie sobie w głowie tworzyć, bo ten scenariusz czarny wcale się nie dzieje na, na planie fizycznym. On się dzieje w głowie. To jest to takie zamartwianie się, czarnowictwo i tak dalej, i tak dalej. Czyli zamiast tych czarnych myśli, fajnie byłoby zacząć myśleć pozytywnie, tak? Gdzieś tam uruchomić jakieś pokłady. Nie wpadajcie też w taką energię, że ja już wszystko, co było do zrobienia, zrobiłam. Ten świat się już zamyka, a ja teraz mam już tylko siedzieć i czekać. Nie. Zamiast siedzenia i czekania, karty radzą działanie. Ósemka buław to jest działanie, to są zmiany, to jest wprowadzanie jakichś nowych pomysłów, to jest y, szukanie jakichś nowych dróg, nowych doświadczeń, próbowanie jakimiś innymi metodami być może podchodzenia też do jakiegoś tematu. Jeżeli widzisz, że coś się nie zamyka, nie rozpoczyna, coś tu się nie dzieje, na co ty liczysz, yy, trzeba spróbować inaczej, w inny sposób. To nie znaczy, że ty tego nie dasz rady zrobić. Absolutnie, żebyście nie wpadali właśnie w tą czarną dziurę. Nie dam rady, nie umiem, nie potrafię, to nie moja bajka, to nie mój klimat. Nie. Wszystko to jesteś w stanie zrobić. Wynikowa to mag. Mag ma w rękach wszystkie możliwe talenty, wszystkie potrzebne mu talenty, o może w ten sposób, niemożliwe, ale potrzebne. Wszystkie potrzebne talenty po to, aby jakikolwiek tam macie w głowie projekt, proces, co się tam dzieje, żeby to zrealizować. Mag to wszystko może. Mag ma tą siłę wypowiadania marzeń, marzenia i realizacji tych marzeń. Przekładanie słów na czyny, przekładanie czyny, czynów w rzeczy, w materię, tak? Słowo staje się ciałem. Więc kochani, zamiast braku wiary w siebie, braku zaufania do swoich decyzji być może, do swojej też wiedzy, zamiast tego aktywne poszukiwanie rozwiązań, dróg. Jeżeli widzicie, widzicie, że nie do końca coś działa, nie do końca się coś spełnia, szukamy innej drogi, innej metody, innego sposobu. Szukamy, uczymy się, zdobywamy nowe informacje. Nie załamujemy rąk, nie siadamy na łóżku i nie płaczemy.
Nie. Macie możliwość, aby to zrobić, aby to osiągnąć, to co chcecie. Wasze marzenia się spełnią. Tylko trzeba działać. Trzeba być aktywnym poszukiwaczem innych rozwiązań. Tyle, kochani. Życzę Wam cudownego dnia pełni. Tej, korzystajcie z tej energii. Pamiętajcie o tych zmianach, które mogą właśnie tutaj następować, płynąć z zewnątrz, tak? Czyli nie do końca na wszystko mamy wpływ, ale jednak w pewnym sensie jesteśmy tym magiem i tworzymy naszą rzeczywistość. Więc twórzcie ją tak, aby to był najlepszy dla Was świat. Tego Wam życzę. Do usłyszenia.